Cześć, słuchacie Patoarchitektów Short. Prowadzą Szymon Warda.
I Łukasz Kałużny. Wszystkie linki do tego odcinka znajdziecie klasycznie na patoarchitekci.io/44. I pobędziemy jeszcze chwilę z krótką formą, bo jesteśmy z Szymonem zawaleni projektowo, a jest straszny, tak, wrzesień jest straszny, a potrzebujemy chwili, żeby przygotować jakieś mięsiste odcinki, plus niedługo też goście w paru różnych tematach.
Q4 jest straszny.
Teraz chcemy z wami wejść w trochę większą interakcję, więc jeżeli do shortów macie pomysł na jakiś link do odcinka, swój komentarz, który chcecie, żebyśmy też przytoczyli, może być również głosowy i możecie go wrzucić, albo chcecie poznać po prostu zdanie na jakiś temat, który podrzucicie, to od teraz wprowadzamy taką możliwość dla was, więc sprawdźcie sobie patoarchitekci.io/short albo zerknijcie po prostu do opisu odcinka i również przypominamy o GitHubowym user voice, który był kilkukrotnie już inspiracją dla dłuższych odcinków. Dobra.
Znaczy, bardziej chyba my to standaryzujemy, bo te pomysły zawsze wpadały, jakieś kanały typu Twitter, LinkedIn i tak dalej, albo rozmowy, a teraz po prostu standardzik.
Tak.
Dobra, to ja się wtyniam z linkiem. W takim razie Cloudflare, to nie będzie jeden link. Ja pamiętam, jak zaczynał się Cloudflare od prostego ataku przed DDoS-em i to było tyle. Oni obecnie poszli w mega ciekawym kierunku, bo rozwinęli tych usług bardzo dużo. Teraz wprowadzili R2, czy taki odpowiednik S3 bucketów amazonowych, czyli do bloby po prostu, nic więcej, czyli to, od czego zaczynała każda chmura. Ale zaczęli budować całą platformę, właściwie zestaw usług, może bardziej tak, Cloudflare Zero Trust i tam wokół tego zbudowali coś, co naśladuje właśnie VPN-a, czyli Cloudflare Access, Secure Web Gateway, wprowadzili API Managed Endpointy, które jest w ogóle ciekawe. To jest taki API Gateway, ale skierowany w kierunku mierzenia metryk, latencji, błędów, nie tak jak my znamy, na przykład Enterprise Gateway, nie z rewrite'ami i tak dalej, chociaż ma możliwość kierować do hostów.
Tak, ale pierwsza warstwa.
Tak, ale zrobili to naprawdę fajnie. Zrobili, teraz wykorzystują zakup, który zrobili Area One do wyszukiwania phishing ataków na maile. Zrobili cały Cloudflare Data Loss Protection, który właśnie wyłapuje, ma całe rule do śledzenia ruchu i obserwowania, czy nie ma wycieków danych. Mają tam cały zestaw gotowych ruli, żeby obserwować, co wycieka, co nie wycieka. I ja jestem tak pod wrażeniem, bym powiedział, bo naprawdę rozwinęli się strasznie i w fajnym kierunku.
Dobra, bo idąc sobie po kolei, ja wziąłbym na początek tą część, którą weźmy aplikacyjną, bo rozdzielmy sobie, bo mamy tutaj takie trzy scenariusze, powiedzmy sobie, bo mamy rzecz typowo aplikacyjną u nich w stosie teraz.
Mhm.
Druga rzecz to jest to, co jest powiązane z
Networkingiem typowym.
Networkingiem i ochroną taką antyDDoSową.
Tak.
I trzecią rzeczą to jest ten cały scenariusz, który budują enterprise'owy. Tak jak o tym DLP wspomniałeś między innymi. I lecąc tak z perspektywy ich offeringu, który jest w ogóle w tych darmowych tierach albo cenach jest no, śmiesznie tani, śmiesznie tani.
Jest śmieszny, tak. Ale też i dobry. To nie jest tak, że on jest tani, bo jest badziewny.
Właśnie nie, właśnie o to chodzi. I całość na przykład, zaczynając od tego storage'u, który poszedł, jest świeżynką. No to lecąc, najbardziej fajną rzeczą jest w tym region, automatic. Jeżeli nie masz wymagań, to robi to z perspektywy, gdzie jest uploadowane, to tam zaczyna przenosić te dane albo pobierane, cache'owane, więc
Tak. Ale to też jest bardzo spójne z tym, jak oni to robią. Oni po prostu mają od groma tych edge data center i po prostu są w stanie to porozrzucać de facto.
dokładnie.
To się super wpisuje w ich use case.
Tak. Tak, dokładnie. I lecąc tym use case'em, rzecz, która dla mnie jest niesamowita w tym offeringu, który się łączy, to są workery. O tym się.
Tak, bo wcześniej te workery były kulawe bez R2.
Tak, właśnie bez R2 były typową bezstanówką.
No były kulawe.
O, bo to jest lepsze określenie. Były typową bezstanówką.
Tak, zgodzę się, ale jest duży limit tego, co możesz zrobić w aplikacjach bezstanowych de facto. A i tak finalnie musiałeś tam jakąś usługą chmurową się finalnie komunikować.
Czyli tak, ale lecimy. Przy czym od storage'u mieli jeszcze Key Value Store'a, więc to też nie jest tak, że było źle, bo mieli dobrze rozproszonego Key Value Store'a, więc mamy taką fajną platformę i teraz lecąc z ich workerami, które są, bo o tym ciągle zapominamy, no to workery ładują nam niesamowite możliwości przetwarzania dosłownie na edge'u.
Tak.
Czegoś, czego reszta dostawców cloudowych nam nie daje. Można położyć to naprawdę.
Ale też się w tym kierunku przesuwa, żeby nie było.
Tak, przesuwają, ale jako pierwsi mają najszerzej rozwiniętą platformę produkcyjną.
Tak, no czy oni przez to, że właśnie że chronili się przed DDoSem, to mają po prostu tych data center dużo i na realnej, faktycznej krawędzi.
Tak. I CDN-u, bo to jest ważne, że to leci sobie przy CDN-ie, więc może jeszcze, żebyśmy nie poszli za daleko, teraz sam sobie przywalę. Te workery to jest serverless de facto, to jest po prostu function as a service, albo jak to woli, serverless, czy odpowiednik AWS Lambda, Google Function, czy Azurowych Function. I pozwala, jedyna wada, że tylko JavaScript i bodajże już WebAssembly tam wjechało, ale nie jestem teraz, nie dam sobie ręki uciąć, bo nie sprawdzałem tego, ale leci wszystko izolowane na V8 na Node, więc możemy pisać. I kolejną rzeczą, która jest tutaj jeszcze z tych rzeczy, to jest cały ten ich stos do website developmentu, bo mają tą całą zabawkę, którą do static page, reaktowych innych, te pages i rzeczy związane ze streamowaniem, jak i przeróbką całych i składowaniem obrazków assetów, więc tutaj jest tak, no ja wiem, bo to jest ten
Tak, to już pominąłem w tym nowiasku, to nie jest nic super nowego, ale tego jest dużo.
dużo. Właśnie o to chodzi, że jako taka platforma aplikacyjna do zrobienia dużej części frontowej, Brakuje im jakiejś dokumentowej albo relacyjnej bazy a la Cosmos czy Spanner Google'owy, żeby móc stworzyć już naprawdę coś większego na tym stosie.
Tak. No ja bym się z tym zgodził. W sensie relacyjnego raczej nie pójdą, no bo w tym momencie tego nie rozproszą po wielu data center de facto, po wielu wyjściach, ale to zaczyna mieć na tyle ręce i nogi, że to już nie jest tylko front aplikacji. Znaczy, powiem tak, do rzeczy prywatnych to jak najbardziej ta część aplikacyjna jest w porządku. Mnie dużo bardziej interesuje i robi wrażenie to, co właśnie oni robią właśnie z tą całą platformą Zero Trust, bo to zaczyna powoli być używalne faktycznie w firmach i przy coraz większym gamie projektów.
Tak, więc tak, Zero Trust jest właśnie dużą. Jedna rzecz, która tam może być trochę, że jak ja na to patrzę sobie tak, znając ten cały stos enterprise'owy, że jeszcze nie do końca wpisuje się w ten cały model. Troszeczkę tak samo jest, bo mamy Zero Trustowy odpowiednik Beyond Corp, który troszeczkę lepiej to jest Zero Trust od Google'a, czy to, co Microsoft u siebie robi i nie nazywa wszędzie Zero Trustem wokół Workspace'u. I tam one trochę lepiej się w to wpisują niż Cloudflare. On się tak nie wgryza w ten ekosystem jeszcze.
Znaczy nie, no żeby nie było. Im do takiego prawdziwego enterprise'u też jest daleko. Dlatego, że cały endpoint management to nie jest taki API gateway de facto, to nie zastąpi niczego. Mają jeszcze usługę z WAF-em, która też jest biedna na moment czasowy. A teraz to nie jest taki WAF, jakiego znamy chociażby z Azure'a, czy z innych dostawców chmurowych, czy nie tylko chmurowych.
Oj, Azurowy się, więc <laughs> i Cloudflare'owy jest lepszy <laughs> pod tym względem.
Wiem, niech Łukasz, nie oceniam, wymieniam na razie. Hejtu nie wylewamy z rana.
<laughs>
Ale mi się podoba to, że faktycznie, że jeżeli oni zrobiliby faktycznie tego dobrego WAF-a, dobrego API Gatewaya, to wydaje mi się, że to była duża konkurencja na rynku. Sporo by zamieszali, gdyby to faktycznie było zrobione dobrze, taki porządny API Gateway. Jeszcze by to spiąć z VPN-ami.
No tutaj
Super.
no to by potrafiło zrobić. Dobra, no to może przejdźmy mojego.
Dobra, śmigamy do twojego.
Dyskusja prowadzona na efekt takiego researchu pod pewną dyskusję, którą miałem i pozdrawiam przy tym Piotrka Stapa, bo to z nim dyskutowałem. Było pytanie dość takie ciekawe architektoniczne, w jaki sposób mamy milion użytkowników i w jaki sposób wysłać im jak najbardziej real-time'owo albo near real-time'owo powiadomienie. Macie aplikację, macie jakąś apkę i chcecie jak najszybciej wysłać prosty message, nazwijmy to hello world, ale pingnąć, że coś się zadziało. I było
Czyżby Mac znowu testował powiadomienia? <laughs> Przepraszam.
<laughs> Dobrze, że mnie tam nie ma. <laughs> Ale to case, jeżeli kojarzę, to tam chodzi bardziej o część aukcji reklamowych, innych takich rzeczy.
Tak, ale Łukasz, jak mówisz real time, określmy więcej, o jakiej skali real time mówimy, bo real time to jest taka magiczna wartość, która nigdy nie jest prawdziwa de facto.
De facto mówimy o czasie zbliżonym do 2 sekund.
To jest, bym powiedział, faktycznie bardzo, bardzo realny real time, tak.
Real time. <laughs> Tak. To górna, nazwijmy to górną granicą. No i takie zastanowienie na to zacząłem, siadłem sobie z kalkulatorem idąc, bo to rozmowa była sobie, wtedy byłem gdzieś tam, siadłem i rozmowa, że tak powiem, z kalkulatorem po drodze. Ile do tego będzie potrzeba serwerów? No i ja tak rzuciłem sobie, że to będzie pewnie kilka tam maszyn właśnie czterokorowych, żeby coś takiego obsłużyć i zakładamy, że lecimy WebSocketami, bo jest to najbardziej wydajny sposób do takiej rzeczy.
To szybko będzie, tak.
Serwery, implementacji, tak, szybko. No i potem po całej dyskusji siadłem sobie zobaczyć, jak sobie świat z tym poradził, bo często ludzie takimi wynikami się chwalą i na przykład taki, to co właśnie jest linkiem, Upright jest sobie takie repo i mają real time 1 million. I słuchajcie, jakie trzeba zasoby właśnie, że polecam ogólnie cały wpis, ale jakie trzeba zasoby, żeby taki milion WebSocketów utrzymać. Wystarczył 32-korowy 128 gigabajtowy serwer pojedynczy.
To nie jest dużo. To zdecydowanie nie jest dużo.
No właśnie, przeliczyłem się z zasobami dwukrotnie, bo ja powiedziałem, że dwa razy, jak zrobimy to porządnie, to będzie trzeba dwa razy tyle zasobów, żeby coś takiego utrzymać. I tutaj zrobiło to na mnie wrażenie, o tak, że 32 kory 128 gigabajtów, że ta skala nie musi być duża.
Znaczy, największe wrażenie tu robi transfer de facto, bo to mówimy o 8 terabajtów transferu de facto. Więc tego jest trochę nie, ale WebSockety faktycznie są bardzo wydajne.
W jakim sensie? W jakim sensie? Dobra, ale tak, z WebSockety tak, są tutaj cholernie wydajne pod tym względem. I w ogóle polecam wam sobie zrobienie takich ćwiczeń czasem i zastanowienie się, jak coś byś zrobił, jak coś zaprojektować i jakie z tego liczby wyjdą. A potem zobaczyć, jak świat do tego podchodzi.
Tak, podstawowe ćwiczenie z psychologii nauczania się, dokładnie. No, dobry link, zdecydowanie. Przeglądam wpis, faktycznie wpis jest dość treściwy, mięsisty i to wygląda całkiem nieźle. Opisowy, ale mimo wszystko naprawdę dobry.
Jest tak opisowy, ciekawostką jest, najbardziej polecam, bo to jest zawsze problem, jak przygotować system operacyjny pod spodem. Dewelopersko o tym nie myślimy, a problem cały jest, jak zrobić infrastrukturę i jest tutaj opisany cały problem. Ma on swoje tutaj ładnie miano, to jest C10K problem, czyli problem optymalizacji socketów, ile przez to przepchniemy. Jest pokazany ich config również, w jaki sposób został skonfigurowany sam stos w kernelu linuxowym od strony sieciowej. Jakie parametry zostały tam w sysctl-u wrzucone, żeby to w ogóle miało rację bytu, bo tam się dzieje cała zabawa, na domyślnych ustawieniach tego nie wyciągniemy.
Tak, a do tego jeszcze w ogóle jest, polecieli ładnie to w Dockerze. Dobra, wpis warty uwagi, zdecydowanie. To kończymy na dzisiaj?
Kończymy.
Na razie, hej.
Na razie.